Siemanko, z tej strony Nolif, witam was w kolejnym odcinku, tym razem SpeedRunner vs 600 dni hardcore. Jeżeli chcecie, aby kolejny odcinek pojawił się mega szybko, to do końca dnia 60 tysięcy łapek. Wiem, że to jest dużo, ale ostatnio dajecie radę cały czas, więc tyle. Możesz jeszcze kliknąć suba, dla ciebie to jest sekunda, a my to nagrywaliśmy 20 godzin. Zresztą o tym nagrywaniu będzie dzisiaj trochę, także lecimy. Na samym starcie zaczynamy od tradowania się z wieśniakami, aby naprawić nasze itemy, czyli całkowity standard. Zabieramy z endu też shulker boxy, bo jak wiecie, po ostatniej przygodzie tam zostały po prostu. I kopię już piasek aż do nocy. W sumie do następnego dnia, bo następnego dnia też kopię piasek właśnie. Wracam naprawić łopatę, lecę do netheru rozebrać bastion, bo te itemy będą nam potrzebne potem, aby zrobić pewien projekt, ale to nie uprzedzajmy faktów. Zbieram teraz z bazy jakieś itemki na potki, bo będziemy potrzebowali zrobić potkę na niewidzialność i oddychanie pod wodą, ale to potem. Zbieram trzcinę, teraz lecę nad wodę i tworzę te potki, o których wam powiedziałem wcześniej. Wracam też na szybko do bazy po wędkę, bo zapomniałem i zaczynamy łowić. Potki time! I teraz lecimy nad monument. Okazuje się, że gubię się w tym monumencie, więc wracam do bazy po TNT. Wybucham TNT w miejsce, gdzie znajdują się guardiany, czyli z lewej strony, prawej strony i na górze. No to jest najłatwiejszy sposób moim zdaniem. Speedrunnerski zresztą, tak jak mamy w nazwie, speedrunner. Obudowuję cały monument dookoła Blackstone'em. Lecę teraz do naszej bazy po niebieskie kwiatki, bo chcę niebieskie szkło, więc na szybko uruchamiam naszą farmę kwiatków, bo brakuje ich. Zbieram kwiatki, tworzę dużo niebieskiego szkła i zaczynam obudowywanie monumentu. I to trochę zajmie, więc następny dzień to po prostu kładzenie szkła, znowu wracanie po więcej niebieskiego barwnika, robię więcej szkła i dalej to samo. Zbieram z endu beacon i rozstawiam go dokładnie nad monumentem. Używam drzwi i haste'a, dzięki czemu niszczę monument bardzo szybko. Następnego dnia go dalej niszczę i 511 to jest dalej niszczenie monumentu. Generalnie chcę zrobić tutaj farmę guardianów i potem będziemy potrzebować tych surowców z guardianów, więc na razie zajmujemy się po prostu tym. Następny dzień to łowienie pufferfishy, bo trzeba zrobić potki na oddychanie pod wodą. Trade'u z wieśniakami. I tutaj następuje walka z klekotkiem o miejsce leżące, także udało się. I tutaj już niszczę cały monument. Na chwilę ci tylko przerwę, ponieważ sponsorem tego odcinka jest AleRabat. Dzięki AleRabat możesz zaoszczędzić naprawdę dużo pieniędzy. Jak to działa? Pobierasz sobie wtyczkę do przeglądarki i wchodzisz na stronę, gdzie chcesz coś po prostu kupić. Ja mam ochotę na pizzę, więc wybieram sobie jakąś pizzę i pyk, wklepuję kod. No i zamiast zapłacić 90 zł, płacę 80. Zamawiam 3 razy taki zestaw i mam gratisową pizzę. Fajny deal. A jeżeli oglądasz na telefonie, możesz sobie pobrać aplikację mobilną, która dosłownie działa w ten sam sposób. AleRabat posiada ponad 15 tysięcy kodów promocyjnych na akcesoria kosmetyczne, technologię, jedzenie i wiele więcej. My dzisiaj kupiliśmy sobie jedzenie, bo jestem grubasem. Na pewno podczas kupowania zaoszczędzisz jakieś pieniądze. Ja używam samej wtyczki już od miesiąca i zaoszczędziłem na zakupach już 300 zł, także serdecznie polecam i linki znajdziecie w pierwszej linijce opisu. No i zapraszam do odcinka. Następnego dnia zaczynam wykładać piasek, który odgrodzi nam wszystko i będziemy mogli łatwo wysuszyć to gąbkami. Piasek time.
I znowu piasek time. Brakuje nam piasku, więc lecę na pustynię uzupełnić nasze zapasy, więc kopiemy piasek i naprawiamy łopatę. Kopiemy piasek, szybkie łowienie ryb na potki, wykładam piasek dalej i tutaj przez kilka dni będę wykładać piasek, więc wam powiem o jednej rzeczy. Dlaczego tak te dni szybko płyną? Ponieważ jakby teraz każdej nocy po prostu chodzę spać i nie czujcie się oszukani z tego względu, że po prostu wróciłem z Malty i jestem w domu dosłownie przez 3 dni. Przez te 3 dni musiałem nagrać dla was 100 dni. 100 dni to jest około 20 godzin, bo jadę potem na następne wakacje, więc będąc tylko 3 dni w domu musiałem spędzić 20 godzin na nagrywanie kontentu dla was, więc jeżeli bym nie spał, to by było z 30 godzin ponad, więc na pewno bym się nie wyrobił, więc nagrywałem razem z Sandrą po 7 godzin, 8 godzin dziennie, tylko żeby się wyrobić specjalnie dla was. Także stwierdziłem, że żeby odcinek się pojawił, to muszę spać co wieczór, dlatego przepraszam, jeżeli ktoś się czuje zawiedzony, mam nadzieję, że docenicie. Zabieram żelazo, robię wiaderka i uzupełniam potki. Biorę też cały szarker mleka. Szukam nowych monumentów, bo potrzebujemy gąbek właśnie, żeby wysuszyć teraz te wszystkie miejsca. Jak już znaleźliśmy gąbki, to osuszam gąbki w netherze i zaczynam osuszanie monumentu. I osuszanie trwa bardzo, ale to bardzo długo, bo 525, 526 to jest osuszanie, 527 to też osuszanie i potem lecimy 28, 29, 30, 31, 32, to jest cały czas osuszanie. Jeżeli kiedyś w Minecrafcie osuszaliście jakiś teren, to wiecie, że to jest naprawdę najgorsza praca i dobrze, że zrobiliśmy to już w tym odcinku, bo dzięki temu będziemy potem mogli korzystać z tej farmy, a ona jest naprawdę OP. Następnego dnia zbieram po prostu sobie drewno ze skrzynki, robię pochodnie, no i tradycyjnie zaczynam zbierać pochodniami piasek, no klasyk. Następnego dnia jest kontynuacja i monument jest już pusty i suchy, także możemy zacząć budowanie farmy. Z samego rana patrzę na efekt końcowy i zaczynam budować środek. Zbieram czarny barwnik, bo stwierdziłem, że farma będzie z czarnego barwnika. Tworzę, czyli po prostu poluję na kałamarnicę, tak? Tworzę czarne szkło i wypełniam nim ściany. Tutaj generalnie jest proces, w którym tworzę farmę, generalnie nudy, jeżeli chcecie, to jak nie zapomnę, to postaram się dodać do opisu, a jeżeli nie dodałem, to wystarczy, że wpiszecie Guardian Farm i na pewno to znajdziecie, także na spokojnie. Na dachu daję półpłytki, wylewam na nich wodę, zbieram kelpy, stawiam kelpy na dircie, traduję, by naprawić itemki, łowię ryby, uzupełniam potki i znowu mogę uzupełnić kelpy. No i tak to trwa. Zbieram też w netherze soul sand właśnie i teraz podkładam go za dirta, bo wolałem na dircie stawiać kelpy z tego powodu, że jakbyśmy stawiali je na soul sandzie, to potem od razu by nas wypychało w górę, a my chcieliśmy tego uniknąć i jakby ktoś się zastanawiał, po co są te kelpy, to są po to, że jeżeli stawiacie kelpy, to każdy blok staje się source blokiem wody, czyli takim blokiem wody, który może zebrać do wiaderka, a nie tylko takim płynącym. Dlatego potrzebujemy tego, żeby nasza winda wypychała guardiany do góry i one będą spadać do tego głównego pojemnika na środku. Niszczę półpłytki u góry, zamykam górę szkłem, zbieram też drewno i tworzę ogniska, bo tutaj będą spadały nasze guardiany i ginęły. Podpinam też hopery do skrzynek i farma jest gotowa.
Buduję też portal sobie na górze i robię AFK test, więc afkujemy do końca dnia i 543 afkujemy i tutaj zdradzę wam sekret, żeby zaoszczędzić czasu, to w tym czasie, żeby zaoszczędzić czas, to w każdym razie w tym czasie pakowaliśmy się z Sandrą na wyjazd i tak dalej, no bo mówię, wszystko musieliśmy dopiąć na ostatni guzik, mieliśmy tak mało czasu, że w ogóle cud, że udało się nagrać ten odcinek. Rano sprawdzam rezultaty z farmy, jest git, no, myślę, że tyle nam wystarczy. Zniszczę będzie trochę endermanów. No i na górze netheru robię sobie taki hub, dzięki czemu tworzę inne portale, które nas teleportują w inne miejsca. Oznaczam je, dzięki czemu teraz będzie latanie po netherze o wiele prostsze niż wtedy. A w przyszłych odcinkach zrobimy sobie tutaj jakiś taki hub, że będziemy latać rurami albo czymś, jeszcze nie wiem, coś wymyślimy. Też zaczynam uzupełniać wełnę w tym naszym kole w endzie, bo na razie to od 200 dni się z tym bawimy cały czas. Rozstawiam beacon w endzie, zabieram redstone i żelazo z bazy, no bo uzupełnimy nimi nożyce w naszej farmie owiec i czekam na wełnę, więc teraz znowu, jako że się pakowaliśmy, to 2 dni AFK, czekania na wełnę. Właśnie tak postarałem się afkować w takich miejscach, żeby przynosiło to nam profity, więc afkujemy 48, 49 i potem wykorzystamy tą wełnę, a teraz wchodzi Sandra na kopanie, czyli od 550 dnia do 560 dnia ja już totalnie byłem zmęczony nagrywaniem, bo siedziałem z totalnie 10 godzin na tym i zapytałem się Sandry, czy nie chce po prostu skopać tych filarów, bo i tak to musimy zrobić, żeby w następnym odcinku móc się zająć tym endem na przykład. No i Sandra powiedziała, że spoko, więc Sandra kopała bez spania przez 3 godziny obsydian, oglądając przy tym kilka filmów, także dziękuję serdecznie i jakbyście chcieli, to w opisie macie link do kanału, możecie dać suba, blisko 100K jest, także będę wam wdzięczny, może się uda po tym odcinku dobić 100K, fajnie by było. Jako że potrzebujemy czarnego szkła do tego endu, bo stwierdziłem, mówiłem w poprzednich odcinkach, że będziemy używać różowego, ale będziemy używać czarnego, to lecimy po potrzebne rzeczy do bazy i robimy farmę squidów. Lecę znaleźć rzekę, która będzie odpowiednia, wyznaczam teren na farmę, tutaj będzie git, bo dookoła jest mało rzek, będzie mało wysuszania. Zbieram z endu beacon i przenoszę go nad farmę, biorę też gąbki, bo będzie potrzebowane do osuszania. Wykopuję miejsce na farmę, wykopuję je dalej. Wykładam tutaj drewniane bramki. Najgorsze jest to, że się pomyliłem i musiałem je wszystkie skopać i wyłożyć jeszcze raz, bo w poradniku, który oglądałem, było to źle pokazane. Wylewam wodę, kopię dalej się w dół, wykładam hoppery, tworzę nowy portal i idę wykopać trochę blackstone'a, wykładam go na dole. Tutaj daję półpłytki, tutaj daję blackstone, no i jest git. Wysuszam szybko pobliskie rzeki, z tego względu, że czym mniej jest rzek dookoła, tym więcej squidów będzie się respiło tylko w naszym miejscu. Pamiętajcie, że musicie tą farmę zbudować na biomie river. Zresztą jeżeli jesteście ciekawi, jak się ją buduje, to ja na kanale mam live'a 3-godzinnego, kiedyś starego, na którym budowaliśmy taką farmę. Także polecam.
Więc suszę rzeki i 568 zaczynam awczyć. Sprawdzam, ile barwnika wpadło i jest go olbrzymia ilość jakaś totalnie, więc bardzo dobre miejsce wybraliśmy na tą farmę. Zabieram też piasek i żwir, tworzę czarny beton, skopuję ściany w farmie i wysypuję nieprzerobiony beton. Wracam do bazy po piasek, bo nam brakło, wylewam wodę następnego dnia i wszystko zaczyna działać. Te ściany są piękne i generalnie kolorystyka, która tutaj została użyta, bardzo mi się podoba, możecie zresztą napisać. Zresztą na sam koniec tego odcinka wrócimy jeszcze do tej farmy, bo zresztą zobaczycie, ale będzie coś niesamowitego. Podmieniam też białe szkło na czarne, dekoruję wszystko. Zbieram też piasek z endu i z innych miejsc, gromadzę wszystko, co przyda nam się do przepalania szkła. Uzupełniam wiadra lawą i wracam do endu. Wyłożyłem te wszystkie piece i przepalanko time. Przynoszę jeszcze więcej lawy następnego dnia i dalej przepalam. Zaczynam tworzyć szklane koło, które będzie od ziemi aż do tej górnej bariery z endstone'a. Właśnie taki miałem pomysł na to, bo to będzie takie wielkie akwarium, potem będziemy tu wylewać wodę, ale nie uprzedzajmy faktów. Dalej wykładam szkło następnego dnia i następnego dnia dalej wykładam. Uwierzcie, że pracowanie w tym endzie to był totalny overkill dla nas, bo nie mogliśmy chodzić spać, a przez to, że nie mogliśmy chodzić spać, to musieliśmy dłużej nagrywać, a my naprawdę mieliśmy tak na styk czasu, że no dobra, już nie będę o tym mówić. Zostaw łapkę po prostu chcę wymusić od ciebie łapkę, każdy wie, o co chodzi. Znowu uzupełniam wiadra z lawą i wracam do farmy squidów po więcej barwnika, bo brakło. Następny dzień to jest po prostu awkowanie, ale jak te squidy spadają, to jest tak satysfakcjonujący moment. Zresztą Tomek, pokaż to. No, jak spada ładnie squid, patrz, patrz, patrz. Zostaw suba teraz 5, 4, 3, jeżeli nie zostawisz, taki squid ci spadnie na głowę. 3, 2, 1, pół. Przy okazji też zbieram beacon z farmy squidów, bo już nie jest tutaj potrzebny. Przepalam szkło dalej, wykładam szkło dalej, wykładam szkło dalej i uzupełniam wiadra z lawą, czyli w sumie cały czas robimy to samo teraz. Przepalam więcej szkła i tego dnia dodaję szkło, które wreszcie dotyka się z górą, z tym endstone'em, więc następny dzień i następny to tylko wykładanko i wykładanko i niestety 586 to znowu zbieranie piasku na szkło, bo jak wiecie, w ostatnim odcinku się zapytałem was, czy chcecie, żebym zrobił duplikarkę piasku, tak żebyśmy oszczędzali czas na zbieranie tego piasku, ale dużo osób powiedziało, że nie, więc ponawiam to pytanie. Niech jakaś osoba napisze: Nolif, zrób duparkę piasku i jak się zgadzacie z tym kolesiem, to niech zostawcie mu łapkę w górę pod komentarzem i ktoś niech napisze: nie rób duparki piasku i mu też zostawiajcie łapkę w górę i zobaczymy, czego będzie więcej. O, tak zróbmy. Zobaczymy, czy chcecie duparkę piasku, czy nie chcecie. Przepalanko time. Następny dzień awkowanie na farmie squidów, bo tego czarnego barwnika ogrom idzie, więc fajnie, że zrobiliśmy tą farmę. I następny dnia wykładanie szkło to jest. 590 to jest kontynuacja tego, co robiliśmy wcześniej, czyli awkowanie na farmie owiec. Po prostu zabieram tą wełnę, która się tam zawkowała i wykładam ją dalej dookoła koła. Lecę na górę i wygląda to całkiem okej.
I jako że nagrywałem już kolejne 40 dni i już mój mózg parował totalnie, to mówię: Sandra, wchodź na ostatnie 10 dni, także Sandra miała dzisiaj wkład w odcinek, także mówię, w opisie macie kanał, możecie subskrybować, więc kładę jej beacon będzie i praktycznie do końca dni Sandra skopuje ostatnie filary i do 596 dnia udało się skopać wszystkie filary, dokładnie wszystkie. 597 dzień, zbieramy wykopany obsydian i Sandra zaproponowała, że ona może udekorować tą farmę squidów, więc powiedziałem, rób, bo ja nie muszę pracować, sam się robi content, widzowie, nawet ja już nie muszę nagrywać nic, więc Sandra stwierdziła, że zrobi macki po prostu z obsydianu, więc powstaje pierwsza macka, kolejna i kolejna, to jest z kolejnego dnia i 599 dnia jeszcze jedna i powiem wam szczerze, że trochę wykończeń 600 dnia i zobaczcie na efekt finalny. No jak ja to zobaczyłem, to stwierdziłem wow, na początku, szczerze wam powiem, myślałem, że to będzie kupa, nie, totalna, ale jak zobaczyłem to, to wiem, że chyba farmę Guardianów też jej pozwolę udekorować w następnym odcinku. No, także znalazłem pracownika i mam nadzieję, że będzie zadowolony z następnych poczynań. To tyle, jeżeli wam się odcinek spodobał, to zostawcie łapkę. Wiem, że będzie krótszy niż zawsze te odcinki są. To tylko z tego względu, że miałem 3 dni na nagranie i bardzo się spinaliśmy we dwójkę, żeby to powstało. Zostaw suba. No, na razie, cześć!